Jak to się stało? I czy takim sytuacjom w ogóle można zapobiec? Zaraz Wam opowiem. Kojarzycie to wspaniałe uczucie, kiedy wreszcie po wielogodzinnym locie nad oceanem, przesiadce wcześniej w Amsterdamie i Paryżu, w końcu trafiacie na wymarzoną Kubę. Jedziecie jeszcze taksówką, która się psuje po drodze, ale to są drobiazgi. Wstajecie rano po to, żeby wyjąć aparat i ruszyć na miasto, zrobić fantastyczne zdjęcia i okazuje się, że nic z tego. Nie ma aparatu. Wszystko zaczęło się oczywiście dużo wcześniej. Prawdopodobnie już na lotnisku w Hawanie. A nawet może jeszcze trochę wcześniej, bo gdyby ten lot nie trwał tak długo, gdyby ta podróż nie była taka męcząca, prawdopodobnie byłbym dużo bardziej czujny. Na lotnisku w Hawanie podszedł do mnie celnik, a właściwie celniczka, dopytywała, co robię, jaki jest cel podróży, co mam ze sobą. Potem pojawił się drugi celnik, e, chciał zeskanować mój bagaż, miałem tylko bagaż podręczny. Skaner podobno nie działał, wobec tego poprosił mnie o to, żebym wyłożył wszystkie rzeczy z plecaka, a w zasadzie sam nawet je wyjmował po kolei i oczywiście zainteresował się kamerą. Był bardzo miły, uprzejmy, spakował wszystko ładnie z powrotem, z małą jedną różnicą. Aparat teraz był na wierzchu, a nie pod spodem. A wtedy nie wzbudziło to moich żadnych podejrzeń, wręcz e, powiedziałem sobie, kurczę, jaki miły człowiek, w ogóle sympatyczny. Na lotnisku wzięliśmy taksówkę od pana, który e, zajmował się taksówkami, miał oficjalny napis i tak dalej. Też wydawało się to najbardziej bezpieczne z możliwych. Przyjechała taksówka, czy nie była to z takich, takich oczekujących pod lotniskiem. No, wrak, to w końcu Hawana. Wobec tego można było się spodziewać, że nie będzie w najlepszym stanie, ale ta była wyjątkowa, jakaś taka, no, w złym stanie. E, ruszyła, bagaże mieliśmy przy sobie, ruszyła, ruszyła, ale zaczął tam harmocać coś. Teraz jak o tym myślę, to chyba prawdopodobnie on specjalnie coś ruszał skrzynią biegów, żeby wydać jakiś taki dziwny hałas z samochodu. Po mniej więcej pięciu kilometrach stwierdził, że ten samochód się zepsuł i musi wezwać kolegę. Przyjechał kolega inną taksówką, no i musieliśmy się przesiąść. Z tym, że podczas przesiadania coś takiego powiedział ten taksówkarz: niestety przepisy, policjancie się będzie czepiała, bagaże, bagaże musimy włożyć do bagażnika. No oczywiście mogłem się upierać, ale jak się tutaj upierać? Robiło się coraz ciemniej, chcieliśmy jak najszybciej dojechać do hotelu. Włożyłem bagaże do tyłu Maciej usiadł z przodu, ja z tyłu, no ale obserwowałem, co się dzieje. Tam był taki mały moment, że on trochę jakby sekundę, no może dziesięć sekund za długo został przy bagażniku z otwartą klapą, więc nie widziałem, co się tam dzieje, ale patrzyłem w lusterko, no nigdzie nie odszedł, nic nie wyjął. Wrócił za chwilę, pojechaliśmy. Tu oto fragment nawet rozmowy z tym taksówkarzem. I co się wydarzyło faktycznie? Prawdopodobnie wtedy, kiedy pakował bagaż, a właściwie nie pakował, tylko został te dziesięć piętnaście sekund dłużej przy bagażniku, wyjął ten aparat, który już był na wierzchu i włożył go do przegrody, którą miał w bagażniku. Bo ja patrzyłem, nigdzie nie odszedł, nic nie wyjął, nie porzucił i pojechał dalej. A kiedy rano otworzyłem torbę i zobaczyłem, że nie ma kamery, jak się domyślacie, szok, niedowierzanie. No i szybkie myślenie pod tytułem, co robimy? E, czy zgłaszać to? E, troszeczkę nas odwodził od tego właściciel pensjonatu, sugerując, że policja będzie się czepiała, będzie nas wzywała na przesłuchania i tak dalej. No ale doszedłem do wniosku, no coś trzeba z tym zrobić. Jakaś szansa na odzyskanie kamery jest. Poza tym będę potrzebował zaświadczenie do ubezpieczenia. Jak Państwo widzą, tu mały spoiler, jestem nad Polskim Morzem, czyli wrócić się udało. No nie udało się odzyskać kamery, no bo mówię przecież do aparatu telefonicznego. Poszliśmy na policję, to trwało godzinami po prostu, jak w dawnym P R L-u. Policjant, bardzo młody człowiek, wyciągnął jakąś drukarkę z innego pokoju, podłączał ją, wychodził, drukarka taka igłowa, wiecie, fantastyczna. Pisał bardzo długo i tak naprawdę przez ten cały długi opis chyba nawet nie spisał moich zeznań, tylko tak naprawdę to zaświadczenie do tego ubezpieczyciela. Ale kiedy mu powiedziałem, że dam dwieście euro nagrody dla tego, kto odzyska kamerę, nabrał takiego wigoru, zabrał nas razem z jeszcze jednym policjantem na lotnisko. Tam próbował się dowiedzieć, czy są jakieś kamery, które by rejestrowały te taksówki. No i no, rozpoczął śledztwo. Potem kontaktował się jeszcze ze mną parę razy, sugerując, że mam mu przesłać jakieś pieniądze. Napisałem, że no, tego się u nas nie da zrobić. W Unii Europejskiej to zakazane, bo wygląda na korupcję policji. Czyli nie dałem się sprowokować. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie. No, po jakimś czasie jeszcze się odzywałem ze dwa razy do niego. Mówi, że śledztwo trwa i że jest nadzieja na odzyskanie kamery. No ja to widzę raczej e, słabo. No i puenta. Kamery nie ma, e, strata dość duża.
I czy to jest jakaś nauczka? No powiedziałbym, że tak, gdyby nie to, co się wydarzyło zaraz na końcu wyprawy. Otóż w Bogocie zamówiłem Ubera po to, żeby pojechać na lotnisko. Uber w miarę sympatyczny jak na kolumbijskie klimaty, czerwony Opel, taki czterodrzwiowy z bagażnikiem z tyłu, ale nauczony doświadczeniem wchodzę z tyłu, trzymam plecak, w którym jest reszta mojego sprzętu i całe, cały dobytek, ale ten Uberowiec coś do mnie po hiszpańsku opowiada, opowiada, opowiada. Rozumiem, że chce, żebym się przesiadł do przodu, bagaż mogę zostawić z tyłu. Ja to sugeruję, że nie, że nie chcę, że nie rozumiem. No dobra, w końcu finał jest taki, że kombinuję, okej, no w końcu co się może stać? Bagaż jest pomiędzy siedzeniami, ja usiądę z przodu. Niewiele mam już do stracenia, ale potem sobie myślę, kurczę, tam nawet jest ten, to zaświadczenie z policji, czyli nie odzyskam jakby co nawet pieniędzy za aparat. I myślę sobie, no to mało prawdopodobne, żeby coś się wydarzyło, prawda? Ale z drugiej strony, no przecież wystarczy, żeby ten taksówkarz zatrzymał się w jakimś umówionym z kimś innym miejscu przy pasach, przy światłach. Już otworzy tylne drzwi, wyciągnie plecak, ucieknie. Ja nie będę miał nic do zrobienia. Na szczęście tak się nie wydarzyło, wszystko było ok, jechaliśmy głównie autostradą, nawet nie było takiej sytuacji zagrożenia, ale teoretycznie to jest możliwe. Jaka przestroga na koniec? Trzymajcie te najcenniejsze rzeczy tylko i wyłącznie przy sobie. Nie spuszczajcie z nich wzroku, nawet na sekundę.